Rhodes, słuchajcie, pojawił się niedawno, odrodził za sprawą fizycznego Rhodes M K osiem, natomiast testowany plugin, czyli V osiem Pro, to jego wierna wirtualizacja i prawdopodobnie najlepiej brzmiący Rhodes wszechczasów. Słuchamy fragmentów MIDI zarejestrowanych przez Michała Foxa Króla. Nie były one rejestrowane na potrzeby tej konkretnej prezentacji, więc dla każdego presetu regulowałem dynamikę za pomocą wtyczki MIDI Velocity w Ableton Live, a obwodnia sekcji przedwzmacniacza działa tutaj jako auto. A posłuchajcie. Dla każdego presetu, słuchajcie, ładowany jest zapisany dla niego profil, który uwzględnia odrębne ustawienia strojenia barwy i poziomu dla każdego klawisza. Możemy je regulować tutaj albo zmienić całe ustawienie. Zobaczcie. Wszystko to bez zmiany presetu. trzydzieści tysięcy sampli, słuchajcie, nagranych w rozdzielczości dziewięćdziesiąt sześć kiloherców sprawia, że surowe brzmienie Rhodes jest ciepłe, pełne i dynamiczne. Zobaczcie, dzięki ustawieniom w tej zakładce możemy sprawić, że ten Rhodes będzie brzmiał jak starszy, nieco na przykład odstrojony model. Wśród ustawień stworzonych przez różnych artystów podobają mi się presety Andrew Huanga, ponieważ bardzo kreatywnie wykorzystuje efekty. Posłuchajmy zatem jeszcze kilku przykładów. Jeśli ktoś szuka padowych wariacji z Autopan, nie będzie zawiedziony. Rhodes oczywiście brzmi przepięknie z phaserem, zwłaszcza jeśli wyciągnie się nieco dźwięki mechanizmów na pierwszy plan.
A tak prezentuje się mocno skompresowane brzmienie Rhodes. I zamknijmy tym samym presetem, co w pierwszym przykładzie. Czas na podsumowanie. Będzie krótkie. Słuchajcie, pięknie, niezwykle szczegółowo brzmiący instrument, wręcz audiofilski. Dopiero to słychać, kiedy dotyka się klawiatury i dźwięk pojawia się w głośnikach. Nie słyszałem tego w prezentacji, ale u mnie w pracowni no, brzmi to fenomenalnie. Załadowanie kilkunastu instancji wtyczki w niewielkim stopniu obciąża komputer, to również ogromna zaleta. Pamięć RAM też w niewielkim stopniu, więc w przeciwieństwie tutaj do modelowania fizycznego spora zaleta tego instrumentu. Na przykład instrument Arturii jest pod tym względem bardzo wymagający. Ma może więcej, trochę lepszych presetów, natomiast tutaj ta wiarygodność wynikająca z, ze szczegółowego samplowania jest nieco większa, jeśli szukamy instrumentu brzmiącego tak jak nowy Rhodes M K osiem. Bardzo dobre efekty. Jedynie presety eksperymentalne, moim zdaniem, nieco za daleko wychodzą poza to, jak ten instrument w mojej ocenie powinien brzmieć. Także te duże możliwości regulacji sprawiają, że czasami musimy chwilkę dłużej poszukać presetu, o który nam chodzi. No i widać, że producent postawił także na efektowny graficzny interfejs, ale te kontrolki przez to są dosyć małe. Jeżeli chcemy rzeczywiście w sposób wygodny edytować ustawienia i efekty, to musimy go powiększyć prawie że do rozmiarów całego ekranu. Ale instrument brzmi, słuchajcie, fenomenalnie i to jest najważniejsze. Wersja V osiem Pro kosztuje, zdaje się, około dwieście siedemdziesiąt dolarów, ale w ofercie firmy jest także nieco tańsza wersja V osiem, zdaje się sto dolarów tańsza, więc y, warto zwrócić na nią uwagę. Bazuje na tym samym zestawie sześćdziesięciu gigabajtów próbek, bezstratnie z, mm, bezstratnie z ograniczonych w objętości, zdaje się, do około dwudziestu, a pozbawiona jest jedynie sekcji efektów przestrzennych i wzmacniacza. Jeśli ten instrument się Wam spodoba, to zachęcam do kliknięcia w link afiliacyjny w opisie tego, e, tego odcinka. Proszę nie zapomnijcie o tym, bo wówczas dla Was cena taka sama, dla mnie być może po jakimś czasie jakaś niewielka prowizja e, pozwoli zasilić Musoneo i pokryć koszty tych filmów. Dzięki, do usłyszenia.